Polityka oświatowa w świetle działań samorządu terytorialnego to temat konferencji, która miała miejsce w Ostrołęce. Uczestniczyli w niej m.in. przedstawiciele ostrołęckich placówek oświatowych. Spotkanie zainicjowało ogólnopolską debatę na temat roli samorządu terytorialnego w kreowaniu i realizowaniu polityki edukacyjnej państwa.
Liczymy, że problematyka, która dzisiaj będzie poruszana w czasie tej konferencji, zbliży pewne środowiska, dążąc do zachowania tak zwanego partnerstwa dla edukacji. Oczywiście partnerstwo dla edukacji jest pojęciem bardzo szerokim, które umożliwia stworzenie platformy zachęcającej do dialogu na rzecz poprawy sytuacji w naszym kraju, tej sytuacji edukacyjnej. Oczywiście tematy referatów będą oscylowały wokół polityki państwa, ale również działań samorządów, tych poszczególnych samorządów, które oczywiście tutaj z nami w jakiś sposób współpracują. Ale najbardziej istotnym elementem dla nas jest to, co dzieje się w ostrołęckim samorządzie, jeśli chodzi o kwestię lokalnej strategii oświatowej, bo przecież strategia jest narzędziem tej polityki państwowej. I tutaj mamy wiele działań, którymi chcemy się pochwalić, które chcemy przedstawić na szerszym forum, chcemy przedstawić samorządowcom. Mamy dobre rozwiązania, mamy przykłady dobrych praktyk, które chcemy wykorzystać w swojej dalszej działalności, ale również przekazać naszym współpracownikom, naszym zaprzyjaźnionym samorządom.
Współorganizatorem konferencji jest Fundacja Rodzice Szkole.
Bardzo się cieszymy, że władze Ostrołęki, które uważamy za lidera oświaty samorządowej na terenie kraju, natychmiast wyraziły chęć zorganizowania wspólnie tej konferencji. Celem tej konferencji jest z naszego punktu widzenia przede wszystkim pokazanie, że oświata po to, żeby rozwijała się prawidłowo, powinna być w centrum zainteresowania szerokich kręgów społecznych, rodziców, nauczycieli, samorządowców, różnego rodzaju organizacji pozarządowych, chociażby takich właśnie jak Fundacja Rodzice Szkole. I to jest taki cel generalny. Chcemy tą konferencją zacząć ogólnopolską debatę na temat roli oświaty samorządowej w kreowaniu polityki oświatowej państwa, w jaki sposób samorząd, oświata lokalna powinna się odnosić do polityki oświatowej państwa i w jaki sposób twórcy polityki oświatowej państwa, posłowie, rząd, Ministerstwo Edukacji Narodowej powinni, kreując tę politykę, tworząc tę politykę, proponując tę politykę, uwzględniać głos samorządów terytorialnych, ale uwzględniać również głos obywateli, rodziców, nauczycieli, organizacji pozarządowych. Taki jest główny cel naszej konferencji. Myślę, że tą konferencją rozpoczynamy kolejny etap uspołecznienia polskiej oświaty, kolejną bardzo poważną debatę na temat jaka polityka oświatowa jest Polsce potrzebna.
Podczas konferencji poruszano także zagadnienia związane z ostrołęcką polityką oświatową.
Oświata to jest, można powiedzieć, podstawowe zadanie także samorządów. Wprawdzie mamy to zadanie, czy traktujemy to zadanie jako zadanie zlecone przez stronę państwową, mówimy oczywiście o tym, co jest oświatą bezpłatną, państwową, to jednak wiadomo, że samorząd w tym zadaniu mocno uczestniczy. Oczywiście jest wiele problemów, zwłaszcza niedofinansowanie oświaty przez właśnie stronę rządową, te subwencje oświatowe, a więc taki obowiązek państwa łożenia na oświatę, którą prowadzi samorząd. Niestety ta subwencja przez ostatnie lata maleje. W końcówce lat 90. to było 86% potrzeb oświatowych średnio, teraz około 60%. To jest duży problem. Ale na naszej konferencji ostrołęckiej chcemy oczywiście stawiać pytania, rozmawiać o problemach, ale chcemy też nie stracić jakby z oczu tego, co jest w obszarze oświatowym najważniejsze. To znaczy pewnej radości i satysfakcji z tego, że można pracować dla człowieka, dla dziecka, dla młodego człowieka, czy wreszcie dla osoby dorastającej, czy prawie już dorosłej. Myślę, że wszyscy ludzie związani z oświatą, nauczyciele, wychowawcy, ale też rodzice, czy wreszcie podmiot działań oświatowych, czyli dziecko czy młody człowiek, muszą to te wszystkie podmioty muszą to wiedzieć. To jest niezwykle ważny obszar ludzkiej działalności. Troska o człowieka, o człowieka rozwijającego się. Dlatego dzisiaj, jeśli nawet będziemy pytać o problem, mówić o problemach, jeśli będziemy stawiać poważne pytania, to chcemy mieć w sercu mocną satysfakcję tego przywileju pracy dla człowieka. Niezależnie czy uczestnicy konferencji są samorządowcami, nauczycielami, czy też rodzicami, czy wreszcie pracownikami urzędów związanych z oświatą. Chcemy o tym mocno pamiętać. Troszczymy się o jakość oświaty w nieprostej polskiej rzeczywistości, ale wiemy, że działamy w obszarze wyjątkowo ważnym.
Konferencja miała także na celu odpowiedzieć na pytanie, czy głosy samorządu terytorialnego oraz organizacji obywatelskich są uwzględniane w tworzeniu polityki oświatowej przez władze ustawodawcze i wykonawcze.